Hej, hejo, mam na imię Iwona i zapraszam Was dzisiaj na nowy filmik. Będzie to filmik taki trochę unboxingowo, bookhaulowy, pogadankowy, ponieważ zamówiłam nowe książki, mimo tego, że ostatnio powiedziałam na bookhaulu, który był niedawno, że na razie nie będę zamawiała książek, bo chcę czytać swoje książki, ale była premiera tej oto tutaj ślicznotki <laughs> Niewidzialnego życia Addie Larue. Jest przepięknie wydana i po prostu musiałam ją kupić. Chciałam i stwierdziłam, że okej, dobra, kupuję. Przy okazji tej książki kupiłam jeszcze dwie inne książki z wydawnictwa poznańskiego, którego za chwilę Wam pokażę. Dodatkowo przyszła do mnie prenumerata i jeszcze książki na moją uczelnię, na studia, więc troszkę tego się wszystkiego zebrało i stwierdziłam, że nie będę czekała po prostu na book haul zbiorczy za jakiś tam czas, bo teraz już w planie raczej nie mam kupowania książek, tylko po prostu zrobię taki osobny filmik, troszkę pogadankowy, taki troszkę bardziej na spokojnie, na luźno właśnie z otwierania książek i z kilkoma tematami, które tutaj sobie wybrałam do omawiania. Dobra, to pierwsze Wam pokażę książki, które zamówiłam przy okazji WiShWap, bo mam tu już otwarte po prostu pudełko i te książki dwie były za 7,50, znaczy każda osobna była po tyle, czyli około 15 zł za nie zapłaciłam. Jak ja je kupowałam, to nawet nie pomyślałam, żeby sprawdzić, czy to jest pierwsza część, czy to jest druga, czy to jest piąta, dziesiąta, tylko stwierdziłam, że okej, dobra, biorę, na pewno to jest pierwsza i druga część. I później jak otwierałam pudełko, tak myślałam, proszę, tylko żeby to była pierwsza i druga część. Po czym okazało się, że to jest druga i trzecia część trylogii o Circus Lumus. Jest to Książę Cieni i Perłowa Dama pani Aleksandry Polak. Ogólnie one są przepięknie wydane, są takie śliczne, one się tak pięknie błyszczą, widzicie? W ogóle to jest niesamowite. Będą się przepięknie prezentowały na półce. Mam nadzieję, że środek będzie równie dobry jak okładka. O, nawet widzę, że tutaj są zakładki, więc w ogóle już ekstra. Przeczytam Wam tutaj opis z tyłu, chyba drugiej części. Każdy rodzi się z magią, w jednych tli się tylko w zarodku, w innych zanika, ale cząstka magii zawsze drzemie w człowieku. Jest jak uśpiony gen. Twoja cząstka z dnia na dzień coraz bardziej się rozwija, magia przychodzi do ciebie sama. Kto wie, może za tym wszystkim stoi jakiś większy plan, przekonajmy się. Po prostu jestem kupiona tym opisem, tylko szkoda, że to nie są pierwszy tom. No cóż, trudno, będę musiała kupić w najbliższym czasie, kiedy zacznę czytać, bo wydaje mi się, że może mi się ta trylogia spodobać. Więc to są trzy pierwsze książki, które kupiłam, zamówiłam. I teraz już polecimy sobie z otwieraniem paczek. I w ogóle chciałam z Wami porozmawiać o tym, że ostatnio kupuję bardzo dużo książek, a jakoś tak mało ich czytam. No w sumie może nie mało, bo powoli już jest koniec lutego i jak tak zrobiłam sobie podsumowanie, to przeczytałam 13 książek, więc to jest bardzo dobra liczba, bardzo dobry w ogóle wynik. Ja jestem w szoku, że aż tyle książek czytam. Ale z drugiej strony zamawiam ich coraz więcej i właśnie zauważyłam taką zależność. Jestem ciekawa, czy Wy też taką macie, że im mniej książek czytam, im mniej mam czasu na czytanie książek, czy tam chęci na czytanie książek, tym więcej tych książek zamawiam. I właśnie widzę to, że Jak nie mam ochoty na czytanie książek, ale i tak wciąż chcę mieć kontakt z książkami, to ja wchodzę na przykład na internetowe strony księgarni i po prostu przeglądam sobie książki, które chciałabym kupić. Później je daję do koszyka i później je usuwam, jak już wiem, że kupuję faktycznie książki i że chcę je kupić. Ale właśnie ostatnimi czasy kupuję ich strasznie dużo, a jakoś tak to czytanie, no nie ubywa mi tych książek, bo czytam książki z biblioteki. Dobra, przyszła moja przesyłka z Kahet i już Wam pokażę, jakie dwie książki tutaj do mnie przyszły. Są w ogóle przepięknie wydane. To jest pierwszy tom Anny Kareniny i drugi tom Anny Kareniny. Jestem w ogóle zachwycona tym, jak one wyglądają. Są przepiękne. Ja Annę Kareninę zaczęłam czytać, jak byłam w Irlandii na moim Erasmusie. Tylko że niestety musiałam ją odstawić w momencie, jak... Dobra, nie będę mówiła w jakim momencie, bo już tam byłam w połowie książki i historia mi po prostu kupiła, ale musiałam ją odłożyć, bo musiałam po prostu książkę oddać do biblioteki. Czytałam w wydaniu polskim, bo w Limerick, bo ja byłam w Limerick, była polska biblioteka, w której się zapisałam i właśnie było wydanie, które mi się bardzo podobało i jak wróciłam do Polski, to chciałam to wydanie kupić, ale jakoś tak jej nie kupiłam, wypożyczałam Annę Kareninę w innym wydaniu z biblioteki tutaj w mojej miejscowości i to wydanie mi nie siadło. I po prostu nie przeczytałam i zostawiłam tak w połowie książkę. Ja też jak czytam książkę, na przykład zostawiam ją w połowie, to później mam o wiele trudniej się do niej zabrać, niż jakbym czytała naraz. Więc mam teraz tutaj dwa tomy Anny Kareniny i mam nadzieję, że uda mi się je przeczytać w najbliższym czasie, bo historia po prostu jest jak dla mnie przepiękna, przynajmniej ten moment, w którym zostałam z historią. Jestem na 10 i to jest 10, 11 tom kolekcji Kahet, więc bardzo się cieszę, jak zobaczyłam, że właśnie jest Anna Karenina, Lew Tołstoja, to po prostu już byłam kupiona tą częścią prenumeraty, więc się ogromnie, ogromnie, ale to ogromnie cieszę i w ogóle to wydanie jest tak przepiękne, jest przecudne, po prostu cudne. A teraz się napiję kawy, <laughs> bo mi się chce troszkę pić. Ale mam tutaj kawę roślinną, orkiszową z napojem owsianym. Więc dobra, teraz lecimy do kolejnej paczki, do paczki z Vinted. I tutaj mam paczkę, to jest akurat książka na moje studia, więc to nie ma nic ciekawego. Ale właśnie to nie jest nasza obowiązkowa lektura. Ale tak popatrzyłam na Vinted i kosztowała chyba 5 zł czy jakoś tak. A z racji, że nasza wykładowczyni po prostu powiedziała, że nam ją poleca, to stwierdziłam, że a dobra, a czemu by nie, a czemu by nie kupić? I właśnie tutaj jest pana Bernarda Pullet, Śmierć gazet i przyszłość informacji. I to też w sumie przy okazji mi się przyda do mojego licencjatu, bo ja piszę mój licencjat o blogach i o historii blogów i właśnie mam tam też część o internecie i część o znaczeniu internetu i wsadziłam tam też część o tym, jak się zmieniają gazety na przestrzeni lat właśnie ze względu na internet, więc książka mi się przyda i może przeczytam, zobaczymy, mam nadzieję, że mi się uda, bo jakoś z tymi książkami takimi na studia jakoś mi nie jest zbytnio po drodze, nie wiem w ogóle czemu. Mam tu kilka, których przerobiłam, które mi się bardzo podobało, kilka, które kupiłam, które w ogóle nawet nie zaczęłam, tylko stoi mi na półce i zobaczymy, może tutaj będzie troszkę inaczej. I teraz myślę, że pójdziemy tutaj do tej książki, w której jest fantastyka. I właśnie, ostatnio też zauważyłam, że jakoś tak jak mam taką fazę na czytanie książek, bo właśnie ja czytam książki tak bardziej fazowo, że wiecie, naraz czytam bardzo dużo, a później czytam o wiele, o wiele mniej. Tak mam przez całe życie, w sumie od gimnazjum tak zawsze było, że było kilka miesięcy, gdzie nie robiłam nic innego, tylko czytałam książki, a później było kilka miesięcy, gdzie w ogóle nie czytałam książek, tylko na przykład oglądałam seriale. I to było dość bardzo takie... taka sinusoida po prostu leciała i tak mam nadal. I to się nie zmieniło. Muszę jakoś to inaczej otworzyć. No tutaj się bawię z paczką i właśnie to się nie zmieniło. I zauważyłam ostatnio, że jak mam mniejszą ochotę na czytanie książek i jak próbuję wejść ponownie w tą taką fazę chęć czytania książek, to zaczynam od czytania książki jakiejś obyczajowej, lekkiej obyczajówki. Dobra. Zaczynam czytać książki od jakiejś lekkiej obyczajówki, ponieważ wtedy jakoś się tak nie boję, że ta książka mi się nie spodoba. A ja na przykład mam fantastykę, która myślę, że mi się może spodobać, ale mam jakiś gorszy czas, gorszy humor, to ja się za nią nie biorę, po prostu boję się, że przez to, że jakoś tak zbytnio mi się nie chce czytać, to ona mi się nie spodoba, co często jest po prostu no, głupotą z mojej strony, że tak robię. Ale no tak tam działa moja psychika, umysł. I tutaj właśnie mam teraz trylogię fantastyczną, trylogię Griszy, w ogóle jest przepięknie wydana. Kupiłam ją właśnie na OLX-ie, całość za 100 zł, 100 zł ileś tam z przesyłką było. Jest ona przepiękna, nie wiem, czy mi się uda ją tutaj wyciągnąć, czy nie. I słyszałam ostatnio właśnie, jest bardzo dużo różnych... Ojej. Ostatnio bardzo często spotykam się na BookTubie, na YouTubie. Wiele osób poleca tą trylogię teraz, z racji tego, że jest premiera serialu w kwietniu, z tego co wiem. Ja jakoś tak nie wiedziałam nawet, że jest premiera serialu, tylko stwierdziłam, że okej, dobra, kupię, bo widziałam, że jakoś tam ciężka była jej dostępność, przynajmniej na niektórych stronkach i stwierdziłam, że dobra, biorę, chociaż teraz mi się wydaje, że Chyba z tą dostępnością nie ma aż tak źle, jak mi się wtedy wydawało. I właśnie, słuchałam ostatnio kilku różnych opinii, kilku różnych recenzji. Ja raczej tak nie robię przy czytaniem książek, które wiem, że przeczytam w najbliższym czasie, bo nie lubię, ale właśnie słuchałam i stwierdzam, że powinna mi się tę trylogię spodobać, że to będzie coś takiego dość bardzo mojego, ale zobaczymy. Jest przepięknie wydana, są piękne okładki, chociaż jeżeli mam być szczera, to bardziej mi się podoba to starsze wydanie. Tam to są miasta i jest przepięknie. I tutaj mamy dziewczynę, czy jest świat magii, tylko że dziewczyna nie ma magii i ona jest żołnierzem, która zostaje wysłana na jakąś tam misję razem z innymi, ze swoim oddziałem, z tego co jakoś się kojarzę. I jest tak, że albo na tej misji wróci i przeżyje, albo nie wróci. I tam właśnie na tej misji odkrył się jej dar magiczny, że nie tylko może z tego, co jest na świecie, tworzyć magię, ale również sama może wyczarowywać różne rzeczy. Jakoś tak coś mi się tak kojarzy. Więc zobaczymy, czy mi się spodoba, czy nie. To w ogóle też będzie moja pierwsza styczność z panem Bardugo. I już się nie mogę doczekać, bo wydaje mi się, że mi się spodoba, że po prostu będzie mi się dobrze czytało. I w ogóle nie wiem czemu, ale zawsze za każdym razem jak szukałam ich na internecie, to wpisywałam cień i kości. Nie mam pojęcia dlaczego, ale cień i kości i nigdy mi nie wyskakiwało, to jest cień i kość. Więc cóż, tutaj jest trylogia, którą kupiłam na OLX-ie, znaczy na Vinted i w ogóle zakochałam się w Vinted, bo to jest druga przesyłka z Vinted, a nigdy wcześniej nic na Vinted nie kupowałam, w ogóle też tam nie miałam wcześniej konta na Vinted. Miała moja przyjaciółka Patrycja, ale ja jakoś tam nie byłam przekonana do Vinted, wolałam OLX, a teraz się rozmiłowałam Vinted i cały czas siedzę na Vinted i tylko szukam książek. I się powstrzymuję, żeby ich nie kupować, bo już miałam kilka innych prawie kup, <laughs> ale stwierdziłam, że nie. Dobra, tu mam ostatnią paczkę. To są książki na mój uniwersytet i za chwilę Wam pokażę jakie. Jedną już z nich czytałam w części, bo mieliśmy to jako właśnie zapoznać się z językiem tego pisarza na pierwszym roku na ćwiczeniach, ale wtedy nie przeczytałam całej tej książki, tylko po prostu czytałam kilka opowiadań, żeby wiedzieć, jak to mniej więcej wygląda jego styl. Och, i co tu jeszcze mam? Aha, mam taki tutaj jeszcze podpunkt, że kiedyś książki mnie bardziej zachwycały, jak je czytałam. Kiedyś miałam większą radość czytania książek niż teraz. Nie. Mam nadzieję, że Wam to nie przeszkadza.
Dobra, w ogóle ta paczka jest świetnie zapakowana, bo nie dość, że jest czarny papier, to tu jeszcze jest tektura i tu w ogóle jeszcze jest jakieś takie coś, co przecięłam. <laughs> Więc jest świetnie. Dobra. To jest chyba jakaś stara... Tak, to jest starej koszulce zrobione. Spoko. Okej, telefon mi się stracił pamięć, <laughs> że tak powiem. Ogólnie za chwilę będę żałowała, że nie kupiłam mojego telefonu z większą pamięcią, ale dobra, to było o rok temu, jak go kupowałam. Nie sądziłam, że mój aparat się zepsuje, ale dobra, nieważne. Rozpakowałam już moje książki pana Wańkowicza, Melchiora. Mam tu 5 jego części książek. Piątą część od tyłu akurat mam zapakowane. Bitwa o Monte Cassino, pan Melchior Wańkowicz. Czwarta część to jest De Profundis, nie wiem w jakim to jest języku, chyba francuskim będzie. Polacy i Ameryka. Tutaj mam Klub Trzeciego Miejsca, Kundlizm, Dzieje rodziny Korzeniewskich. Drugi tom to jest Wrzesień Żagwiący. Ja już tę książkę w części czytałam. Czytałam kilka fragmentów. Właśnie pamiętam fragment o moście. Już dokładnie nie pamiętam. Pamiętam więcej obrazu, o co tam chodziło, ale miałabym ciężko, żeby Wam je powiedzieć dokładniej. Tutaj właśnie było, żebym zapoznała się z językiem. I pierwsza część to jest Drogą do Urzędowa. Jestem ciekawa, czy ta książka... I na telefon mi spadł. Po prostu już nie dowierzam. Miał do mnie dzisiaj przyjść statyw, ale jeszcze nie dotarł. Znaczy miał przyjść wczoraj, ale firma go nie wysłała. Pozdro. W ogóle dzisiejszy dzień to... Dobra, a nieważne. <laughs> Więc mam te 5 książek i jestem ciekawa, ile z nich przeczytam, bo raczej nie wszystkie będą one się bardzo ładnie prezentowały na półce. Znaczy nie wszystkie, że teraz, że już teraz w tym momencie, tylko przeczytam pewnie dwie, no bo tak mamy na zajęcia, żeby przeczytać dwie książki, a ja jakoś w tym semestrze mam strasznie dużo rzeczy do roboty, do zrobienia, więc wątpię, żeby mi się udało wszystkie 5 przeczytać. Są one w ogóle przepięknie wydane, są bardzo ładnie zadbane. Ja je kupiłam za 55 zł z przesyłką na OLX-ie. Ogólnie było za 40 plus przesyłka 15, więc się bardzo, ale to bardzo cieszę. I zaczęłam do Was mówić, że ostatnio jakoś tak się mniej cieszę z czytania książek niż kiedyś, ale to też myślę, że wiąże się z tym wszystkim, że po prostu jestem w domu. W sumie moje aktywności ograniczają się do zajęć online na uczelni, do czytania książek, do oglądnięcia jakiegoś serialu i czasem do pójścia na spacer. <laughs> Ostatnio to było coś dziwnego, aż pojechałam nad morze.
Jak się dało, to pojechałam. Ale właśnie jakoś tak mam mniejszą radość z tego czytania i też o wiele mniej książek podoba mi się tak w 100%. I ja też w ogóle przez całe ogólnie moje życie miałam taki problem z dawaniem piątek książce, 5 gwiazdek, a zaraz na przykład, żeby dać jej 2 gwiazdki czy jedną. Dlatego na przykład wiem, że jakieś książki są bardzo dobrze napisane, ale mi jakoś do końca nie siadły, to po prostu doceniam za to, że są tak pięknie napisane i że wiem, że wielu osobom one się spodobają, ale mi po prostu w tym momencie coś tam w nich nie siadło. Dobra, i myślę, że taki mój pogadankowo-unboxingowo-bookhaulowy filmik zakończymy na tym. Mam nadzieję, że Wam się podobało, taka troszkę inna forma book haulu. I jak tak, to zostawcie łapki do góry i zostańcie ze mną na dłużej. A w ogóle tutaj z tyłu są za mną moje książki, część moich książek z biblioteczki, bo reszty mi się nie chciało wyciągać. Bo jak już mogliście oglądać wcześniejszy filmik, zapewne zmieniam moją biblioteczkę na nową, więc się mega cieszę i to prawdopodobnie będzie w ogóle dzisiaj, więc ja jestem w ogóle podekscytowana. A dobra, teraz ja już kończę i w ogóle <laughs> ja nie wiem, jak ja te książki pomieszczę. Chyba będę musiała kupić więcej o jeden regał niż miałam w planie. Jeszcze będę musiała pogadać z moją mamą, jak wróci. Dobra, i cóż, bye bye.